Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiejszy film to test past. Są to pasty z Pentartu. Mam tutaj trzy słoiczki i każda z tych past daje zupełnie inny efekt. Mamy tutaj kamień wapienny, antracyt i cement. Każda taka pasta to jest pojemniczek sto mililitrów. Ja generalnie bardzo lubię produkty z Pentartu. Jestem bardzo ciekawa tych past. Sama ich do tej pory jeszcze nie otwierałam. Chciałam Wam pokazać, jak będzie to wyglądało tak w takiej formie, jak kupicie te pasty. I chciałam Wam przeczytać tutaj, co jest na tej paście napisane. Tutaj sobie wzięłam kamień wapienny. To jest pasta dająca efekt kamienia, łatwa do nakładania, pasta na bazie wody, którą imitować możemy naturalne efekty pokrycia powierzchni warstwą kamieni lub marmuru. Możliwa do nakładania na każdą powierzchnię, zarówno pędzelkiem, jak i szpatułką. Można szlifować, nieodporna na mróz. Dobrze zamknąć. Czyli e, można ją nakładać i pędzelkiem, i szpatułką. Po nałożeniu powinna dać efekt kamienia wapiennego. Zaraz sobie zobaczymy, czy tutaj mamy dokładnie ten sam e, opis. Tak, pasta ta jest na bazie wody, jak podaje producent, więc będziemy otwierać i testować. Pomyślałam sobie, że zrobimy trzy takie różne testy. Pierwszy test, znaczy może na, na takie sposoby. Przygotowałam sobie trzy kartki i część z tej kartki spróbujemy pokryć przez maskę. Przygotowałam maski takie grubsze, właśnie jakby murki. To są grubsze maski, ale też jedną taką drobniejszą, żeby zobaczyć, czy faktycznie fajnie przechodzi przez ten drobny wzór. A jakby drugą <laughs> częścią będzie to, że posmarujemy sobie mm, po prostu pędzelkiem albo szpatułką i wysuszymy. Zobaczymy, jaki efekt da nam ta pasta. I może pierwsze, co zaczniemy, to może właśnie od tego takiego nałożenia pędzlem i szpatułką, a następnie nałożymy sobie te produkty przez maski. I jeszcze spróbujemy zrobić coś takiego, że spróbujemy zobaczyć, jak się pokrywa ta pasta.
Ja wiem, że, znaczy tak uważam, <laughs> moim zdaniem, że jeśli już nakładamy taką pastę na przykład, którą chcemy, żeby nam dała efekt kamienia, czy marmuru, czy cementu, to już raczej jej nie pokrywamy niczym, tak? Bo to już fajny, domyślam się, da efekt samo w sobie. Natomiast no, tworząc jakieś prace na, głównie mediowe, nakładamy gdzieś te produkty jeden na drugi. Chciałabym też, żebyśmy spróbowali farbą po prostu troszeczkę maznąć, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I może pierwsze co zaczniemy, słuchajcie, wezmę tutaj sobie napiszę, żeby się nie pomylić, to jest kamień wapienny. Tutaj będziemy mieli antracyt. Antyryacyt, dobra. I tutaj mamy cement. Ok. I teraz tak, każda taka pasta, która przychodzi do Was nowa, jest zapakowana, czyli nic się z tym nie powinno zadziać. Ja sobie teraz te pasty otworzę, bo tak jak mówię, nie otwierałam ich sama, nie testowałam ich. Nie będzie tak łatwo, ponieważ chciałam to zrobić bezpośrednio z Wami. No. Słuchajcie, zabezpieczone. O. Ja bardzo nie lubię, jak mi tu na bokach zostaje to sreberko. Lubię całkowicie. Dobra. To mamy wapień. Teraz mamy antracyt. O. Z tym poszło łatwiej. I cement. O, ten też chyba się uda. No, prawie. Myślę sobie, że dla osób, które mediują, to jest bardzo fajna propozycja. Ja mediuję trochę, nie jakoś bardzo, bardzo dużo, aczkolwiek właśnie do tworzenia różnych prac myślę, że może dać ciekawy efekt i takie urozmaicenie tych naszych prac. No dobra, pędzelek jeszcze mi będzie potrzebny. Spróbujemy sobie najpierw nałożyć tak troszkę pędzlem od najjaśniejszego. Pasta jest taka dość gęsta. Na pierwszy Rzut oka. Słuchajcie, tak ją nieregularnie nałożę. Chcę zobaczyć, jaki to będzie właśnie efekt, jak wyschnie. A może jeszcze wezmę, słuchajcie, papier kraftowy, żeby lepiej było yy, zobaczyć ten efekt też. Te pasty są dosyć jasne. Na krafcie będzie je też fajnie widać. Mhm. Tu mamy ten kamień. A to może od razu go też przez maskę nałożymy. I zobaczymy, jak on będzie sechł. Pasta taka śmietankowa, taka mm, gęsta, ale, ale bardzo dobrze się ją nakłada. Zobaczymy, jaki będzie efekt przez maskę. No fajnie to wygląda póki co. I tu mi się przydadzą chusteczki. Pamiętajcie, żeby dbać o swoje maski i narzędzia do pracy. Ja właśnie nie przygotowałam się za dobrze. Mogłam sobie miseczkę z wodą wziąć. Czyli tutaj mamy kamień wapienny. Myślę, że dużo fajniej to wygląda, jak się daje właśnie przez maskę. E, wtedy to taki ma urok, ale zobaczymy. Wiecie co, mam inne pędzle, ale tym taką właśnie strukturkę mi się na, najlepiej nakłada. On jest taki jakby szczeciniasty. Może weźmiemy teraz ten cement. Też dokładnie taka sama fakturka, strukturka. <laughs> Zwał jak zwał. I tutaj no faktycznie, że pasta zawiera jakby takie drobinki. Gdybym miała ją do czegoś przyrównać, to przyrównałabym do pasty piaskowej. Jeszcze na tym, na tym ciemniejszym weźmiemy. Na krafcie. Jak pasty są całkowicie pokrywające, więc jakby kolor tej powierzchni pod y, nie ma znaczenia. One bardzo ładnie pokrywają.
Natomiast bardziej yy, po prostu chodzi mi o to, żebyście uchwycili ten kontrast, yy, szczególnie przy tej jasnej, imitującej yy, kamień wapienny. I tutaj teraz weźmiemy sobie albo tą samą, bo to przecież te same murki, murki. Ten cement naprawdę fajnie wygląda, jeszcze zanim wyschnie. Ciekawa jestem, jaki będzie efekt po wyschnięciu. Natomiast już widzę, że jest fajnie. Dobra. Na razie to zostawiam do wyschnięcia. Na razie nie będę tego suszyć nagrzewnicą. Dopiero jak nałożę wszystkie trzy, to zacznę suszyć. Ok, i teraz został nam jeszcze antracyt. Ten najciemniejszy. O, ten jest taki mm, coś sztywny jakby. No, ten ma dużo, y, dużo tą konsystencję taką twardszą. Ja nie wiem, y, czy on był dobrze zamknięty. Wydaje mi się, że on powinien mieć taką samą y, konsystencję jak tamte pasty. Ale to nic, bo to chodzi tylko o kwestię nałożenia. Natomiast y, powinien być, jeśli chodzi o kolor, to tutaj się raczej nic nie zmienia. Ale wydaje mi się, że właśnie on się tak łatwo otworzył. Ja nie wiem, czy on nie był właśnie troszkę hmm, zadarty jakby. Tutaj tak wygląda w środku. Już Wam pokażę ten. Może mi się uda. No zdecydowanie ta konsystencja jest inna od tych pozostałych. Mhm. Więc tym będzie mi ciężko przez tą drobną na pewno nałożyć maskę.
Spróbujemy jednym z tych um, jaśniejszych nałożyć na tą drobną maskę. Ok, i jeszcze tutaj na ten ciemny nam zostało. A ten, ten ciemny jest akurat bardziej y, dobrze widoczny na, na tym jasnym. Dobra. Pacheleczkę wyczyścimy. I teraz słuchajcie, jeszcze wezmę jeden kawałek papieru i spróbujemy nałożyć te pasty przez tą mniejszą y, maskę, tą drobniejszą, ale wydaje mi się, że spokojnie to będzie do zrobienia, bo w przypadku tych y, poprzednich past kamienia i cementu y, naprawdę bardzo gładziutko się to rozsmarowywało. No, ale efekty już widzę, że fajne, podobają mi się. I teraz weźmiemy sobie tą drobniejszą. Tu może tym cementem, bo on jest fajnie widoczny na tym białym papierze. Chrobocze, ale to właśnie dlatego, że mnie się wydaje, że on ma jakieś drobinki w sobie, takie jakby piaseczku. O, bardzo ładnie to wygląda. Już Wam zbliżę do kamerki, tylko sobie przetrę. Szczególnie w takich drobnych maskach, jak zostanie właśnie jakieś, jakieś resztki zostaną, to potem jest ciężko to domyć. Radę z takimi rzeczami dają sobie płyny przeznaczone do czyszczenia masek i pędzli. Dobra. E, więc pokazuję Wam po kolei. Tak, tutaj mamy przez maskę efekt cementu. Wygląda to super. W ogóle powiem Wam, że jak te literki mm, z tym efektem cementu tutaj mam, to jak na takich płytach czasami, wiecie, wypisuje się, że tutaj mieszkał na przykład ktoś.
Albo tu spoczywa ktoś. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Myślę, że świetnie urozmaici miks mediowe prace. Jeśli już jesteśmy przy tym efekcie cementów, tak to wygląda jeszcze niewysuszone. Zaraz będę to suszyć, żeby Wam pokazać jeszcze, czy to się zmieni. Widać, że są takie ziarenka drobne, jakby właśnie trochę pastę piaskową przypominające. Bardzo mi się podoba ten efekt przez maskę. Tu mamy kamień. Tutaj może to już od razu zakoleję ten antracyt. Pomimo tego, że pasta mm, mi się nakładała ciężej, bardzo wyraziste, bardzo ciemne, ale też bardzo fajnie widać, że to jest taki kamień. Chciałabym, żebyście to dobrze zauważyli. E, taki kamień, e, ale ciemny. Wydaje mi się, że nawet gdyby się dobrze rozsmarowywało, ona nie byłaby taka idealnie gładka, no bo to jest właśnie e, taki efekt kamienia, więc nie może być idealnie gładki. I tutaj mamy jeszcze ten kamień wapienny i tu chyba jednak najlepiej nie tak e, dziabać, jak ja to podziabałam, tylko na gładko rozsmarować, bo tutaj ten efekt pięknie widać yy, też właśnie przez maskę. Ten efekt yy, kamienia wapiennego też ma takie delikatne jakby, no ale to dlatego może właśnie, że kamień nie może być idealnie gładki. E, ok, a ja to teraz podsuszę, zobaczymy, czy w jakiś sposób ma e, to wpływ, że jak wysuszymy, to to się troszeczkę e, zmieni. E, ok, suszenie bardzo mocno nie wpłynęło na te pasty. Mm, jeśli chodzi o kamień wapienny, mm, tutaj mam wrażenie, nie zmieniło się chyba nic. Ten kamień jaki był, taki jest. Tutaj nie zauważyłam żadnej tak naprawdę zmiany w wyglądzie tej pasty. Jeśli chodzi o antracyt, to tutaj zauważyłam, że on nie jest taki, był, przy nałożeniu był taki bardziej błyszczący. Tutaj ta pasta, może tu fajnie widać, ona już nie jest taka błyszcząca. W strukturze za bardzo się tutaj nic nie zmieniło. Jaśnie jedynie takie, co bym zauważyła, to to, że bardziej w taki mat wpadła ta pasta. Nie jest taka błyszcząca jak była, ale bardzo fajny nadal jest to efekt. I następna rzecz to jest cement i tu chyba zauważyłam największą różnicę. E, oczywiście nie wpłynęło to bardzo na zmianę, ale wydaje mi się, że to po wysuszeniu wyciągnęło jeszcze strukturę tej pasty. Mm, ta ziarnistość jest taka jakby Bardziej widoczna, bardziej taka namacalna, jak taki naprawdę cement, cement. Tutaj też to fajnie widać. I myślę sobie, że chyba właśnie w tej paście najbardziej tutaj jakaś tam zmiana zaszła, ale nie jakaś taka, wiecie, spektakularna. Wiadomo, to nie są pasty typu pękające, że efekt całkowity będzie widoczny po wyschnięciu, ale w porównaniu tych trzech past wydaje mi się, że tu to, że ta pasta wyschła, spowodowało, że ta struktura jeszcze lepiej się pokazała i to mi się bardzo podoba. I tutaj to widać może na tym no właśnie takie chropowate, nawet jak się przejedzie. Super to wygląda. No tutaj nie zmieniło się nic poza tym, że, że jest suche, ale też bardzo fajny efekt. Słuchajcie, tutaj było powiedziane, że te pasty można szlifować. Jestem ciekawa. Tutaj spróbujemy ten, nie wiem, czy ja mam, mam taką, wiecie, kiedyś do dekupażu używałam taką kostkę do szlifowania. Ona za bardzo tutaj już nie jest jakaś ostra, ale spróbujemy trochę ten przeszlifować. Mhm. Jest różnica, słuchajcie. Jest gładziutka. Koloru nie straciła. No są widoczne takie te bruzdy, które, które były przy nakładaniu, ale faktycznie nadaje się spokojnie, nic się z tym raczej nie powinno zadziać, nie dzieje. Więc fajnie, bo jak robi się jakieś takie mediowe projekty, skrzyneczki, nie skrzyneczki, może takie, wiecie, rzeczy, gdzie gdzieś to wymaga. Mhm. Gładziutkie. Bardzo fajny też efekt. Zobaczcie teraz różnicę między wyszlifowanym, takim oszlifowanym, a nieoszlifowanym. Ten jest chropowaty w dotyku, a ten gładziutki. I, i jedna i ta sama pasta, a dwa takie różne efekty. Fajna sprawa. No i miałam Wam jeszcze pokazać, czy da się je barwić. No jak to pasta sucha, to zapewne tak, ale żeby była już taka całkowita jasność, odłożę sobie to, żeby mi nie wsiąkło. Ja sobie tutaj tą kredową farbę z Cemintaja przygotowałam.
No powiem Wam, że nawet się nie spodziewałam, bardzo fajnie też to wygląda. Mm. Tutaj na tym antracycie, no to wiadomo, że to jest, głównie chodzi o kolor, tak? Ale mm, jak jest pokryta, to ten antracyt ma taki, on nie jest taki wyszlifowany na prosto, miał takie delikatne i to fajnie wyciągnęła właśnie e, farba, bo widać te e, nierówności. Ciekawy też efekt. No a tutaj to tak, wiecie, bardziej bym powiedziała, że jako strukturalna pasta, no bo jeśli chodzi o kamień wapienny, to, to on się tym charakteryzuje, że jest biały, ale mm, on też ma, słuchajcie, taką delikatną właśnie jakby taki bardzo delikatny, um, nawet nie piaseczek, taką mączkę i myślę sobie, że gdyby to pokolorować, to też by to mogło fajnie i ciekawie wyglądać, bo tutaj wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Więc tak, słuchajcie, wygląda test tych farb, nie farb, <laughs> tylko past. Kamień wapienny, antracyt, cement, pasty z Pentartu. Naprawdę, jeżeli ktoś mediuje, to ja Wam polecam. Podobała, podobał mi się ten test bardzo, ponieważ dzięki tym pastom można uzyskać naprawdę fajne efekty. Można z, uzyskać je, tak jak widzicie, przez szlifowanie z jednej pasty jakby dwa różne efekty, to już jest fajna sprawa. Dodatkowo można je sobie potem gdzieś barwić, jeżeli będzie taka potrzeba w projekcie. No i nadają się do nakładania zarówno przez większe mm, y, części, elementy maski i y, z drobnymi też nie ma problemu. Dajcie znać, czy y, macie te pasty, czy używacie tych past, czy wiedzieliście w ogóle o nich. No, jesteśmy ciekawi Waszej opinii. Ja testowałam je tutaj razem z Wami, nigdy wcześniej sama i jak dla mnie efekt jest naprawdę fajny, a cena tych past nie jest wysoka w stosunku do pojemniczka, jaki otrzymujemy. Przypomnę, takie pojemniczki to sto mililitrów, więc myślę, że dla osób, które lubią bawić się mediami, jest to produkt godny polecenia. Dajcie znać w komentarzu i zapraszam Was na kolejny filmik. Pa, pa!